Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Inwestor Amator. Jak możecie zauważyć, znajdujemy się na stronie no chyba największego e, polskiego dealera, jeśli chodzi o metale szlachetne. Dlaczego się tutaj znajdujemy? No kto oglądał zapowiedź mojej strategii na rok bieżący, e, pewnie się domyśla. Chodzi tu konkretnie o zakup srebrnego bulionu, gdyż w tym roku kalendarzowym chcę właśnie na zakupy takiego bulionu e, mocny nacisk położyć. Wejdźmy sobie w zakładkę srebrne monety. Również ci, co oglądali, wiedzą, że na pewno będę chciał zabrać tubę srebrnego filharmonika, więc na dzień dobry otwórzmy sobie zakładkę z tą właśnie monetą i widzimy, filharmonik w tym sklepie znajduje się w cenie sto dziewięć złotych i sześć groszy. Zakupimy sobie pięć sztuk. Łączny koszt pięćset czterdzieści pięć złotych i trzydzieści groszy. Dodajemy do koszyka. Z tego co mi wiadomo, posiadamy kod rabatowy do tego sklepu, który brzmi trader dwadzieścia jeden. Zatwierdzamy kod. Jak możecie zauważyć, jeżeli chodzi o wiedeński filharmonik, jeden procent rabatu, co daje nam rabat w wysokości sześć złotych pięćdziesiąt pięć groszy, czyli z tego co dobrze w głowie liczę, dobry z matematyki nie byłem, ale uncja kosztuje nas sto siedem złotych z jakimiś tam groszami, a za całość płacimy pięćset trzydzieści osiem złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Czas oczekiwania, y, przygotowania do wysyłki zamówienia wyniesie trzydzieści jeden dni. No i tu się na chwilę zatrzymajmy, jeśli chodzi właśnie o tego dealera metali szlachetnych. Opinie na ten temat są mocno, ale to bardzo mocno podzielone. Jeżeli chodzi o mnie, za tą cenę, którą tu widzimy, pięć uncji po sto siedem złotych z groszami, warto poczekać ponad trzydzieści dni na te monety, nawet jeżeli miałoby się to nieco wydłużyć. Jak już mówiłem, zdania są podzielone, ale mnie osobiście nic złego ze strony tego dealera nigdy nie spotkało. Mimo długiego okresu oczekiwania, nawet yy, mówię tu o okresach dwu-, trzymiesięcznych, jeśli chodzi o bulion, w okresie wielkiego tąpnięcia w marcu dwa tysiące dziewiętnastego wszystko do mnie dotarło szczęśliwie po pewnym czasie i nie mam żadnych zastrzeżeń, więc bez namysłu klikamy sobie tutaj przejdź dalej. I tu mamy ciekawą opcję, bo jak wiecie, bulion ma być pokryty monetami premium. Zamówienie z monetą premium wisi mi już w tym sklepie, ale o tym za chwilkę. Mamy tutaj opcję zapłaty. Całkiem, całkiem dużo tego jest, jednak poszczególne opcje zapłaty wiążą się z kosztem, który zostanie doliczony do wysyłki. I jeżeli byśmy sobie wybrali M-Transfer, dodatkowy koszt to jest pięć czterdzieści cztery. Posiadam konto również w I N G Banku Śląskim. Koszt jest taki sam. Gdybyśmy chcieli zapłacić przez PayU, również jest to pięć czterdzieści cztery. Gdybyśmy chcieli dokonać transakcji kartą płatniczą, również jest to pięć czterdzieści cztery, ale nas w tym momencie interesuje przelew zwykły.
bo w przelewie zwykłym nie ponosimy dodatkowych kosztów. I mamy jeszcze kilka możliwości, jak ta przesyłka ma być u nas, do nas dostarczona, ale w moim przypadku będzie to połączenie z innym zamówieniem, którego wcześniej już dokonałem w tym sklepie. Takie połączenie zakupów wynosi w tym przypadku tylko i wyłącznie pięćdziesiąt cztery grosze. Więc finalnie łącząc to zamówienie, uwzględniając rabat, zapłacę za pięć uncji srebra pięćset trzydzieści dziewięć złotych i dwadzieścia dziewięć groszy. Klikamy przejść dalej. Akceptujemy oczywiście warunki. I to byłoby na tyle. Klikamy zamawiam z obowiązkiem zapłaty. Trwa składanie zamówienia. Wszystko. Właśnie zakupiłem pięć sztuk wiedeńskiego filharmonika. Zamówienie zostanie połączone z jednym z poprzednich, także jest to bodajże trzeci zakup w tym sklepie i dwa zamówienia będą mi wisieć i oczekiwać na wysyłkę do mnie. Ja sobie spokojnie na nie poczekam. Jak już wspominałem, za każdym razem wszystko było w porządku, także nie przeraża mnie ten okres oczekiwania. Jeśli chodzi oczywiście o srebro. Jeśli chodzi o złoto, fajnie jak te monetki docierają do nas po prostu szybciej. W strategii również wspominałem, że chcę regularnie dokupować złoto. Przeanalizowałem sobie kilka składowych i postanowiłem, że zakupu złota dokonam w okolicach marca, a konkretnie po konferencji amerykańskiego Fedu i wystąpieniu pana Powella. Jak się wyjaśni sprawa, co ze stopami procentowymi w Stanach Zjednoczonych, bo jeśli te stopy podniosą faktycznie w górę, może się pojawić całkiem fajna okazja na zakup metali i wtedy właśnie chciałbym się delikatnie wstrzelić w złotko. Więc złoto czekamy do marca, pięć uncji kolejne domówione. Jeżeli podobał Wam się ten film, bardzo będę wdzięczny, jak zostawicie łapę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie, zachęcam do subskrypcji tego kanału. Zachęcam do wzięcia udziału w zabawie Wędrowna Skrzynia. Zabawa jest organizowana konkretnie przez pana Nacocito. Więcej informacji i szczegółów dowiecie się w filmie na jego kanale albo na Discordzie Silver to the Moon, na który również wszystkich serdecznie zapraszam. Na dzisiaj będziemy już kończyć. Do zobaczenia w kolejnym filmie.